Halo, halo, witamy w Arc Raiders. Dzisiaj sobie pójdziemy na mapę, na pogrzebane miasto, ponieważ mamy tutaj, znalazłem klucz do ratusza w pogrzebanym mieście. Jeszcze tam nie byłem, nie otwierałem, nigdy nie wiem, co tam jest. To sobie sprawdzimy i jest zadanie: udaj się do placówki badawczej.
I wish we had the resources to a room with a great view.
Placówka badawcza jest, tu jest ratusz, placówka badawcza jest tutaj. Także postaramy się w jednym rajdzie zrobić te dwie rzeczy. Idę sobie tym. Oczywiście jeden klucz zawsze noszę, w razie czego, jakby już daleko były ekstrakty, to żeby włas jakiś mieć. Bandaże, coś takiego. Ekwipunek, jak widzicie, prawie pełny. Chomikuję co się da. Kluczyków trochę też mam. Więc będzie trzeba powoli to wykorzystać. To ruszamy. Dobra, ratusz jest w tą stronę. Świeżutka mapa.
Celeste speaking. Head to the research building. The seed vault should be in whatever room has a great view.
Plan jest... O, karty do gry. Plan jest prosty. Jeżeli kogoś widzimy, możemy spróbować go utłuc. Jeżeli wiadomo, mówi nie strzelaj, to nie strzelamy. Ja chyba od 3 dni nikogo nie zabiłem. Nie no, raz zabiłem gościa, który mówił nie strzelać. A tu nagle obrócił się do mnie, jak byłem plecami, i zaczął strzelać. Ale go zabiłem, co chyba ratusz najpierw zrobimy.
Let's go to the town hall.
Ratusz czy questa najpierw? Może questa.
Let's go to research.
Może się później okaże, że ratusz ktoś opierniczy. Czekaj, gdzie jest ten znacznik? Okej, słyszę większego bocika. A, papa.
Dobrze. Trochę zapalę wam latareczkę, żebyście coś widzieli. O, waza. Zawsze to pieniądze. Tego się nie daje tu? Nie? Let's go. Sprawdźmy, może znajdziemy jakiś kluczyk. Dobra, lecimy dalej. Wiem, że bez broni szybciej się biega i tak dalej. A tu jest wyjście. No ale jakby ktoś zaatakował, to trochę jednak te ułamek sekundy wyciągnięcie broni. A jeszcze jednego kapusia musimy też upolować. Do questika za 10 monet. Proszę, jak się złożyło. To do mnie? No puść to. Ty nie wiem, czy to było do mnie. Naprawdę? Zaraz wsparcie wezwie. Już jakieś wsparcie. Owe gnojki. Dobra. Kapuś leży. Ktoś ucieka stacją. O, wejdźmy tędy. Widzicie, jakiś ziomek chyba do mnie strzelał. Czekaj, gdzie ja mam iść? Tam. O, kapuś wsparcie wezwał. Na szczęście nie do nas. To jest ratusz? To jest chyba ratusz.
Don't shoot! Don't shoot!
Dam mu szansę, idź sobie, chłopie. Czai się tu czy nie? Chłopie, idź sobie, nie chcę cię zabijać. Kurde, za dużo hałasów. Cały czas mi się wydaje, że coś słyszę, jakieś szumy, szuranie. Muszę iść do tego budynku. Muszę speeda oszczędzać, żeby mieć w razie czego na ucieczkę do budynku czy coś. O. Morelki, ja potrzebuję morelki. Jeszcze mi tam brakło. A to chyba cytryna. To cytryny nie chcę. Dobra. Akurat dobrze się składa, bo chyba działko też potrzebuje od tego robocika. Może jakaś karta się trafi. Teraz musimy sprawdzić, jaki drugi plan się odkrył. Czemu mi to działko spadło na dół? A co my tu mamy? Poszukaj banku nasion w pokoju ze świetnym widokiem. No to zaraz poszukamy. Strzykawka mi niepotrzebna teraz. Ale weźmiemy, jak już tu podniosłem. W tych szufladach może być coś ciekawego. Nie chcę za dużo polutować, bo jak pójdziemy do ratusza, to tam pewnie będzie co lutować. Chyba że coś, co do questa potrzebuję. Taśmę weźmiemy, bo taśmy nigdy dość. Tak jeszcze nasłuchuję, czy... O, to też potrzebuję. Nasłuchuję, czy kroków nie słychać.
Zawsze to exp, nie? Za otwarcie szafek. Pokój ze świetnym widokiem. Może być wyżej. Boże święty. Aha. Tutaj nic. Normalnie bym zbierał, ale że potrzebuję, zostawiam miejsce, żeby później nic nie wywalać. Szukam tylko takich wartościowych rzeczy jak na razie. Czekaj, czy ten budynek... To jest parking. Ktoś tu coś chyba lutuje niedaleko. Mi się wydaje, że chyba jestem nie w tej części budynku, co trzeba. A, tu chyba. Czy ja wiem, czy to jest dobry, ładny widok? Głupie maszyny. Jakiś bank nasion, coś. Dobra. To się chyba z drugiej strony lutuje.
Kurde, nie ma... A może to nie ta wieżyczka? Jestem cały czas w tym budynku, co trzeba. Może jeszcze wyżej trzeba wejść. Tak, może jeszcze. Jak dobre widoki, to z samej góry, nie? W szafeczkach. Może być coś fajnego. O, dwa zegarki. Tej broni nie będę brać, bo już mam. Kajdanki słabo, rzadko spotykam. No weźmiemy. O, to może być te piętro. A nie, to jest dach. Poszukaj banku nasion w pokoju ze świetnym widokiem. Bank nasion. O, w takim właśnie pojemniku znalazłem fioletową kartę. Czekaj, może... O, tu już ktoś był.
Don't shoot!
A, jest tam. Wyszedł don't shoot, a się strzelają. Jestem dalej w tym budynku? Dalej. Ła. Bo mi czasu zaraz braknie. To już przeszukane. Mam nadzieję, że to nie ja tu byłem jakoś naokoło. O. Kolejna karta. Myślałem, że ktoś lutuje coś. Nie no, byłem tu. Kurde. Czyli to może być gdzieś tu. O, jest. Okej. Czyli quest zrobiony. To idziemy do ratusza.
Let's go to the town hall.
Czyli jakoś minąłem te miejsce. Dobrze, to do ratusza. Tylko jeszcze tu może sprawdźmy. Szufladki zawsze spoko. Do składu pojemników. To mi się przydaje właśnie do tworzenia tych kluczy. Może weźmiemy tak. Na wszelki wypadek, żeby już tego questa nie robić. Ratusz w tamtą stronę. Jest ten budynek przed nami. Tylko teraz pytanie, gdzie jest wejście? No i tak popodnosiłem tyle rzeczy, że już mam full ekwipunek. Weźmy coś, wywalmy po prostu. Czekaj. To wywalmy, to wywalmy, to wywalmy. O, o, o. Dobra, będziemy na bieżąco myśleć. Bo się okaże, że w tym ratuszu będzie już przeszukane. Tylko teraz gdzie jest wejście? Co tu jest? Części gumowe nie chcę. Kapusia nie chcę. Tutaj? Nie tutaj. Tutaj. Ciekawe, czy jest tu... Czy są tu inne drzwi? Ktoś tu kurde był. Zużyłem kartę. Muszę zobaczyć, czy inne wejście jest. Siema, byku. Sorry, spanikowałem, jak mi tu wlazłeś.
O proszę, coś tu ma. Amunicja, bo się kończy. Tak, to zabieram, to zabieram, to zabieram. To zabieram. Nie ma miejsca. To zabieram. Tyle chyba. Słyszę kroki. Boże, co tu się dzieje? Żebym zaraz ja tu nie padł od kogoś. Fuck. Niech te drony stąd lecą. Ktoś tu strzela chyba do tego. Wow. Ktoś tu jakoś wlazł. Tu jest linka. Dachem? Ja tu zaraz znajdę wyjście.
An ARC orbiter is en route. Safe window is closing.
No nie wierzę.
10 minutes to get out of there. I repeat, 10 minutes.
Ha, ha, ha. Tam jest ziomek, którego chciałbym przeszukać.
Ajajaj, padłem. Ajajaj. Nie, nie bij mnie. Nie bij mnie. Ja się szybciej poddam. <laughs> Kurde, było ciekawie. Ale quest zrobiony.